Cześć, nazywam się Michał Tondyra i w tym odcinku chciałem odpowiedzieć na pytanie, które bardzo często mi zadajecie, a konkretnie jaki klimatyzator kupić, aby dobrze sprawował się do grzania i nie tylko. I teraz tak, tu Was pewnie zdziwię, bo klimatyzator najlepszy, jaki znajdziecie, to jest bardzo blisko Was. Aczkolwiek chodzi mi tutaj o instalatora, który Wam to urządzenie zamontuje. Tak naprawdę jest to najważniejsze ogniwo. Dlaczego? Bo tak naprawdę instalator jest gwarantem urządzenia. Nie marka klimatyzacji konkretna, ale instalator, który w razie awarii takiego urządzenia musi do Was przyjechać i doprowadzić je do ładu. Producent urządzenia tylko dostarcza części zamienne do urządzenia, jeżeli oczywiście warunki gwarancji zostały spełnione, tak? Instalator ponadto dobiera Wam odpowiednio sprzęt, wykonuje też montaż. Także tutaj naprawdę po stronie firmy instalacyjnej jest najwięcej tak naprawdę. Ja osobiście przy doborze sprzętu patrzę przede wszystkim na dystrybutora, jak on mnie obsługuje. Bo tak naprawdę jeżeli coś się zadzieje z urządzeniem, no to ja muszę się do niego zgłosić, żeby on mi przysłał części. I patrzę, jak ta obsługa wygląda, bo ja chcę dokonać przy jakiejś awarii, która zdarza się niezwykle rzadko, tej naprawy szybko, skutecznie, tak aby doprowadzić Państwu to urządzenie do ładu. Jeżeli dystrybutor działa opieszale, uwierzcie mi, niezależnie czy to jest producent chińskiej marki, czy japońskiej, chociażbym nawet powiedział, że w Japończyku to wygląda nawet jeszcze gorzej, czas reakcji jest bardzo długi, także no tutaj dla mnie ta obsługa dystrybutora jest bardzo ważna. Jeżeli chodzi o urządzenie samo, ja też wybieram na urządzenia tych dystrybutorów, którzy mają fajną współpracę i też staram się dobrać urządzenie najbardziej optymalne pod kątem cena, jakość i energooszczędność, tak żeby te urządzenia działały sprawnie i wydajnie. Jeżeli z kolei patrzymy tylko na markę, no to łatwo się naciąć na instalatora tak zwanego 3 razy Z, czyli zainstaluję, zainkasuję, zapomnij, tak? Klient będzie chciał, ma taką markę, instalator nie będzie ingerował, ok, klient chce, on zainstaluje, tak? I on generalnie nie myśli, że na przykład to urządzenie ma kiepskie zaplecze serwisowe, bo on nawet tak naprawdę nie będzie miał ochoty odebrać od Was telefonu, przyjechać, doprowadzić to urządzenie do ładu. Także o tym pamiętajcie, bo według mnie, jeżeli chodzi o dobór klimatyzatora, to jest najważniejszy wybór firmy instalacyjnej, która Wam wykona to dobrze. Od czego dobry instalator zaczyna? No przede wszystkim musi przyjechać do Was na audyt i dobrać odpowiednie, optymalne urządzenie pod Wasze potrzeby. To jest jedna z bardzo ważnych rzeczy, ponieważ tutaj, jeżeli myślimy o klimatyzatorze do ogrzewania, musimy wziąć pod uwagę jak gdyby cały sezon grzewczy.
Jeżeli do Was przyjedzie instalator i na przykład zobaczy, że Wy macie salon powiedzmy 50 metrów i on stwierdzi, zakładamy jednostkę 5 kW bądź 80 metrów i zaproponuje 7 kW, no to już mamy sygnał, że nie bardzo wie, co mówi, bo tak naprawdę my musimy spojrzeć pod cały sezon grzewczy, tak jak wcześniej wspomniałem. I tak naprawdę im mamy większą sprężarkę, tym kwestia modulacji w dolnym zakresie jest obcięta. Także sprężarka będzie nam się szybciej wyłączać, nie będzie nam w stanie zmodulować mocy niżej. I tak naprawdę nie ma co też z mocą przesadzać, bo jak gdzieś czytamy w karcie katalogowej producenta, że powiedzmy ten klimatyzator 5 kW jest na 50 metrów, to on bierze pod uwagę zapotrzebowanie energetyczne budynku 100 W na metr. Tak naprawdę no, w większości przypadków moich klientów to zapotrzebowanie jest niższe, 60-70 W na metr. Także ważne jest to, aby dobrał odpowiednio klimatyzator pod kątem samej mocy. Kolejną rzeczą jest kwestia lokalizacji jednostki wewnętrznej, lokalizacja agregatu zewnętrznego tak, żeby mógł sobie kondensat swobodnie odpływać. I to są podstawowe rzeczy. Kolejna rzecz, no dobrze byłoby, żeby Wam zaoferował dobry sprzęt, bo ja powiedziałem, że instalator jest najważniejszy, tak? No ale jeżeli, nie wiem, przez powiedzmy 10 lat się skupi tylko na jednej marce i nie wiem, z przyzwyczajenia albo z lenistwa będzie tylko oferował tą jedną markę, no to się może okazać, że no niestety akurat no, urządzenia odstają od konkurencji i niekoniecznie są dobrym rozwiązaniem. Także wtedy dochodzimy do tego momentu, kiedy no, warto byłoby pomyśleć o tym sprzęcie. I warto zweryfikować wiedzę, czy ten instalator, który do nas przyjedzie na wykonanie audytu, wie coś więcej na temat urządzenia, czy kieruje się tylko suchymi danymi z katalogu, tak? Bo tak jak mówię, to co są dane katalogowe to jest jedno, a rzeczywiste pomiary, które można przeprowadzić po montażu urządzenia, to jest drugie. Po tym poznacie dobrego instalatora, czy jest Wam w stanie coś więcej powiedzieć, jak pracuje to urządzenie, jak moduluje sprężarka, jaki jest maksymalny, minimalny pobór podczas pracy ciągłej tego urządzenia, jak jest wysterowana grzałka tacy ociekowej. To są takie informacje, które no, nie są ogólnie dostępne w katalogu dla użytkownika. No i to, co było w jednym materiale, czy dana jednostka posiada elektroniczny zawór rozprężny, ponieważ też, jak zauważyliście, pytaliście mnie, że nie ma takich informacji w katalogu, bo producenci o tym po prostu nie piszą. Jak już znajdziecie dobrą firmę instalacyjną, będziecie wiedzieli, że to rzeczywiście mają pojęcie o tym, co robią, zrobią Wam tą instalację dobrze, to jeszcze proponuję ustalić z nimi koszty serwisu okresowego, ponieważ jak będziemy używać do grzania, to jednak raz w roku wypadałoby zrobić porządny serwis jednostki i nie mówię tutaj o czyszczeniu filtrów, tylko o porządnym myciu parowym jednostki wewnętrznej oraz agregatu zewnętrznego, bo to ma bezpośredni wpływ na wydajność całego systemu.
I teraz tak, wiele osób mnie pyta, na jakim terenie działam, jaki region Polski obsługuję. Nie chcę tutaj tego materiału przedłużać, znajdziecie to w opisie. Również w opisie znajdziecie kontakt do firm, z którymi ja współpracuję i jeżeli z nimi się skontaktujecie, jestem pewien, że z ich usług też będziecie zadowoleni, ponieważ nasza współpraca jest ścisła. Wielu klientów już do nich odesłałem, wszyscy są bardzo zadowoleni i są to pewne osoby, które zrobią Wam montaż przede wszystkim dobrze, dobiorą Wam porządne urządzenie i w razie czego nie zostawią Państwa na lodzie. Jesteście pewni, że macie zapewnioną obsługę w cenie urządzenia gwarancyjną, jak i pogwarancyjną od tych chłopaków, których Państwu tutaj w opisie filmu polecę. Na dzisiaj byłoby to tyle. Trzymajcie się, cześć!